Widzowie, dzisiaj, tak. Dzisiaj już jestem taki zdrowy i jutro będzie bardzo dużo odcinków. Bardzo, tak serio, bardzo dużo odcinków jutro będzie, więc tam nie musicie się o nic bać. I teraz może zaraz będzie odcinek, a nie, nie będzie chyba jednak dzisiaj odcinka z Fortnite'a, ale wiem, że teraz to będzie odcinek. Po prostu mówię wam, że już nie jestem chory i jakby będą dalej jakby odcinki, tak? A teraz wam pokażę, co się stało, co się zmieniło. Powinniście to widzieć później, ale pokażę wam, tak teraz to wygląda. Tam był jeden taki... A właśnie, wieśniacy doszli nam i to jest bibliotekarz. I on jest... Nie lubię go. Jest słaby. Bardzo słaby. I jeszcze chcę zobaczyć, bo ja tu dałem do przepala mojej mamy. Zaraz zbieram to. Serio. Mi to jeszcze nie wystarczy. No oczywiście, że mi to nie wystarczy. No pewno, nie wiem, czy mi to wystarczy. A jednak mi to wystarczy. A jednak nie. No serio? No serio? No muszę wybrać. He? No nie. Dobra. O nie! Zombie! Ile zombiaków? Ja pierdzielę, jak dużo ich tu było. Nie, jeszcze jakiś mały gnojek. Jak to jest tak dużo? Jak one są tak szybkie? Chodź. Okej. Co jest? Się boję już w Minecrafcie, bo mi zawsze to biło. I to nie fajnie było. Uho, ho, ho. Dobra, widzowie, to teraz będziecie mieć odcinek z Fortnite'a, jak wrzucę. A tak to już nara i kocham was.